Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj dość chłodno, bo cztery i pół stopnia. I to jest ostatni dzień, w którym jeszcze mogę pójść na spacer. Eee, dlatego, że prognozy już e, mówią o temperaturze dwa trzy stopnie, więc tutaj w lesie będę miał w zasadzie zero. No i to już dla mnie, że tak powiem, jest chyba kończące. Ech, oczywiście muszę założyć rękawiczki, bo inaczej za bardzo się nie da. Próbujemy tak. Spróbujemy jeszcze inaczej. Inna druga. Jest mokro. Jest mokro, jest chłodno. Generalnie jest już nieprzyjemnie. Ja generalnie nie lubię e, naszego polskiego klimatu. W tym sensie, że jest za zimno. Wystar- już fajnie by było, gdyby na przykład temperatura w ciągu zimy spada, nie spadała poniżej pięciu stopni. To już by było fajnie. To już by było naprawdę fajnie. Można by sobie bez problemu cały, cały rok chodzić boso. Bez potrzeby posiadania jakiegokolwiek obuwia. W zasadzie tylko takiego wyjściowego. <clears throat> A tak to wiecie, trzeba, że tak powiem, cały czas mieć coś w zanadrzu. Szczególnie właśnie w okresie jesiennym, początku wiosny oraz zimowym. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, bo naszły mi takie czasami takie roz, rozważania na temat tego, co dzieje się, że tak powiem, w społeczeństwie z internetem, a głównie zauważyłem, że pewna część społeczeństwa dostała takiej, jakbym to ujął, psychozy Wielkiego Brata. Eee, mają cały czas poczucie, że są inwigilowani, że są, że są cały czas rejestrowani, podglądani eee, i cały czas są śledzeni na każdym kroku. No jest to po części prawda, bo nie wiem, czy jesteście świadomi, ale korzystając z pewnych usług różnych, e, że tak powiem, różnych e, dostawców usług, czyli na przykład, no nie będę wymieniał ich z imienia, rzucał z imienia i z nazwiska, bo wiadomo, o kogo chodzi. Na pewno, że tak powiem, Rejestruje, rejestrowany jest każdy ruch na, na waszych na stronach internetowych. Jest rejestrowane wasze położenie, gdzie by jesteście, gdzie bywacie, generalnie jakie treści oglądacie. I to generalnie jest zawsze w zasadzie można powiedzieć rejestrowane. Czy ma to jakiś sensowny wpływ na nasze życie per jednostkę, tak? No tutaj, że tak powiem, wie, wiele z Was, wiele bądź wielu z Was, e, którzy mają takową psychozę, no tak, ja bym tak to nazwał, tak? To jest psychoza. E, no niestety chyba przecenia wartość swoją jako jednostki, bo jako jednostka dane, gdzie jesteście, co oglądacie, w zasadzie nie znaczą nic. Nie znaczą nic, są w zasadzie bezwartościowe. Te dane, gdzie byliście, co oglądaliście, jak długo spędzaliście czas na danej stronie, jak długo oglądaliście dany post na Facebooku, są, mają znaczenie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy zostaną zebrane w większy zbiór. Czyli jak takich Kowalskich i Ksińskich zbierze się kilka milionów, wtedy ma to znaczenie statystyczne i wtedy można do, wyciągać jakieś wnioski. No i w zasadzie można na tym tyle, na, na ten temat tyle powiedzieć, że strach przed inwigilacją w skali jednostki jest zupełnie nieuzasadniony. No, w skali globalnej oczywiście są już różnego typu teorie e, na temat tego, że będziemy sterowani. Tylko że wydaje mi się, że te głosy są mniej więcej jakieś dziesięć lat za późno. Nawet powiedziałbym o piętnaście lat za późno. Powiem jeszcze więcej, dwadzieścia lat za późno. <clears throat> Jako że mam wiek taki, jaki mam, e, przeżyłem już kilka w cudzysłowie pokoleń internetowych. I tak, pamiętam, czy ja się wychowałem generalnie w cudzysłowie na telewizji, tak?
Za, jak byłem w cudzysłowie młody, to większość, że tak powiem, ludzi oglądała telewizję i stamtąd czerpała wszelką wiedzę i, e, że tak powiem, różne inne rzeczy. Potem jak byłem młody, zaczął wchodzić internet pod strzechy dość powszechnie. No i zaczynało się wykształcać społeczeństwo, któremu, że tak powiem, nie jest potrzebna telewizja. Wystarczyło zajrzeć do internetu, było wszystko. E, teraz jest tak, że już, już widzę, że jest w zasadzie bardzo dużo osób, ale to bardzo, to w sensie nie są dziesiątki, setki tysięcy, tylko ja bym to ocenił na miliony osób. I to moim zdaniem w samym polskim społeczeństwie, którym nawet nie jest potrzebny internet, wystarczy im Facebook, czy też inny portal społecznościowy. I to jest dla nich już wystarczający, że tak powiem, medium do zdobywania wiedzy o świecie i o, o tym, co się wokół nich dzieje. I to jest, że tak powiem, troszeczkę przytłaczające, jak się na tym zaczyna myśleć. Więc to jest, że tak powiem, faktyczne zagrożenie, tylko że żeby bić na alarm, to już moim zdaniem jest za późno. Gdyż, że tak powiem, ta cała, ta cała, ta, ta cała inwigilacja świata, to, to, to przestawianie się, że tak powiem, z media na media zaszło już tak daleko, że to się nie da cofnąć. I to jest właśnie e, coś, co to, to, czego być może się boimy, ale to nawet, że tak powiem, strach już jest za późno, trzeba temu stawić czoło. <clears throat> Więc e, strach przed tym, że jesteście inwigilowani, że jesteście podsłuchiwani, że jesteście podglądani, jest moim zdaniem nieuzasadniony, bo to jest, było i będzie. Już od dłuższego czasu e, nikt, że tak powiem, jak były ataki jedenastego września, e, to nikt nie protestował przeciwko wprowadzeniu monitoringu na lotniskach i intensywnych kontrol. No a teraz, że tak powiem, nagle wszyscy się obudzili, że ktoś nas podgląda, ktoś nas, że tak powiem, ktoś nam próbuje nas inwigilować, tak? Czy ja z tego całego w cudzysłowie podglądania widzę tylko jeden plus? W sensie per jednostka oczywiście.
Przestał mi przychodzić spam, który w sensie reklamy, bo oczywiście darmowe korzystanie z różnych portali wiąże się i różnych usług wiąże się z tym, że musimy coś dać od siebie, tak? <clears throat> Nie są to pieniądze, ale są to, że tak powiem, oglądanie reklam, tak? Musimy oglądać reklamy, żeby korzystać z różnych rzeczy, więc przestały mi przychodzić reklamy, które mnie zupełnie, totalnie nie interesują. Eee, dostaję reklamy rzeczy, które mnie interesują, czyli na przykład w moim przypadku to jest, to jest, to jest spawalnictwo głównie, jakieś rzeczy, rzeczy, narzędzia, jakaś elektronika i to generalnie mogę powiedzieć, że to jest in plus całej inwigilacji, bo przestały mi przychodzić reklamy rajstop, tak? Bo kiedyś to, że tak powiem, w zamierzchłych czasach było powszechne, że, że tak powiem, dostawało się wszystko. Kaszki dla dzieci, rajstopy, kwiaty, meble, mimo że nie byłem zainteresowany. <clears throat> Meble, że nie byłem, mimo że nie byłem zainteresowany. Więc to jest, że tak powiem, plus tego całego, tej całej inwigilacji, że przestały przychodzić mi e, różne zbędne rzeczy. Czy tamte reklamy też są oczywiście zbędne, bo mm, ich w zasadzie nie przeglądam za bardzo, ale przynajmniej nie, przynajmniej czasami no faktycznie oko zawieszę i to jest e, jakiś tam plus tego wszystkiego. Więc e, moim zdaniem w społeczeństwie jest psychoza jakiegoś tam podglądania, oglądania, że nas monitorują, ale to jest nieuzasadnione. No i oczywiście ten strach, że tak powiem, już jest za późno jakieś dwadzieścia lat. Wtedy, kiedy można, można to było zgasić w zarodku, e, nikt o tym nie myślał. No tak, nie przypominam sobie, żeby, żeby wypowiadali się eksperci na temat wielkiego brata, że to tak daleko zajdzie. No ale cóż, tak było, jest i będzie moim zdaniem, e, więc nie należy się tego obawiać. No, nie będę tutaj próbował yy, snuć teorii na temat skali globalnej, bo to, bo to jeszcze, że tak powiem, może pójść w różne strony. Yy, biorąc pod uwagę, jak yy, intensywnie rozwija się sztuczna inteligencja. Więc tutaj nie będę snuł żadnych teorii, bo mogę pójść w zupełnie odwrotnym kierunku niż to w zasadzie może pójść. Ale, że tak powiem, no mam, sam mam pewne różne dziwne obawy, że Będziemy sterowani, ale to raczej w sensie globalnym, w sensie całego społeczeństwa, no ale jako jednostka zbyt wiele już na to nie możemy poradzić, tak? No zaszło to za zbyt daleko. Okej. Ziąb niesamowity, powiem wam, te cztery i pół stopnia, czyli cztery stopnie, bo jakoś tak mniej więcej jest. Eee, chyba <laughs> ja już dzisiaj dziękuję, hmm, jeżeli chodzi o spacer. Hmm. Zobaczmy, bo jest, czuję mokro. Zobaczmy, jak wygląda stopa. O! Coś, coś ciekawego. <clears throat> No, to tak wygląda stopa, że tak powiem, po spacerze, po piasku zimnym, lepkim. No i jak widzicie, idealnie, pięknie widać, gdzie ona się styka z ziemią, gdzie w cudzysłowie się uziemiacie. Tu jest druga sztuka czystej porannej stopy. No i można powiedzieć, że <clears throat> coś czuję, że w tym miesiącu już zbyt wielu spacerów sobie nie, nie zanotuję, nie nagram, bo e, prognozy są takie, jakie są. <clears throat> Jak będzie szansa, to jeszcze prawdopodobnie wyskoczę sobie gdzieś na jakiś śnieg, ale to naprawdę <laughs> będzie prawdopodobnie pięć sześć minut. To jest wszystko, co mi się udało kiedyś uzyskać. Okej. To tym, że tak powiem, akcentem kończymy dzisiejszy spacer. Także moim zdaniem nie macie się czego obawiać, jeżeli chodzi o e, wasze jednostkowe, w cudzysłowie, życie, bo co z, e, nikogo nie, nikogo nie obchodzi, gdzie Kowalski chodzi, ale już gdzie chodzi milion Kowalskich, gdzie chodzi już milion Kowalskich, to już jest ważne. Także to jest taka różnica. Trzymajcie się, cześć. Tak jeszcze. I jeszcze teraz trzeba by spróbować wyłączyć nagrywanie. Tak jest. Wyłączamy niestety.